Tutaj montażysta. Zanim zaczniemy, opowiem wam suchar. Jaki jest ulubiony imię czekolady? Emilka. W tym filmie nauczysz się, jak robić taki efekt, który widzisz po lewej stronie, więc zostaw suba! Dobra ludzie, przechodzimy do robienia tego efektu, który widzieliście na początku filmu. Nie tego. Klikacie se to, position, klikacie tu, macie keyframe'a, nie tego. Tutaj macie takie opacity, czyli możecie sobie patrzeć przezroczystość warstwy. Jak widzicie to, możecie sobie zobaczyć. O. Zobaczcie ładnie, jest guzik stosowany do naszego palca. No tu jest cień oczywiście, cień nie będziemy tego robić. I teraz tak, klikacie strzałka w prawo na klawiaturze i będziecie tym pozytion, pozycją, position, strzałka w prawo, musicie pobawić. Więc co? Ja klikam teraz strzałka w prawo, trzeba teraz klikać strzałka w prawo, dzisiaj position. I tak przemocowuję, i przy, tak się przemocowuje przycisk stosuję do palca, więc widzimy się po tej akcji.
Two thousand years later.
Dobra ludzie, patrz, tutaj tutaj keyframe'ów się pojawiło, o tutaj. Jesteśmy już na finiszu, to jest koniec tą robotę, więc widzimy się w drugim timelapsie. Jazda!
Two thousand years later.
Dobra ludzie! Pokażę wam teraz, jak wygląda efekt. Tyle to zajęło, jak widzicie. Znaczy... Ten. Dla was to będzie chwila. <laughs> A mi to zajęło tyle, jak widzicie. Oto efekt. No. Pokażę wam, jak też wyeksportować wideo, jakbyście chcieli wiedzieć. Możecie to zrobić quick export. Tutaj. A to jest syf. Ja tego nie polecam. Pokażę wam, jak prawdzi-, jak to zrobić prawdziwie. Przechodzimy do zakładki eksportowania, która nam tutaj się pięknie otwiera. Nie. Tutaj te głupoty, nie wiem co znaczą. To to nawet nie mam pojęcia, nie znam się tak bardzo na tym. Klikacie sobie to. Tutaj musicie sobie brać.
Dobra, ludzie. To tak, ustawiłem sobie lokalizację pliku i klikacie eksport tutaj. Mamy to! Więc widzimy w kolejnym odcinku i ELO!